Witajcie kochani w Brazylii kolejnego dnia, kolejnego vloga.
Tak, jedziemy właśnie na Chrystusa i na plażę Copacabana.
Copacabana.
Spsikałam sobie właśnie do ryja ten bardzo toksyczny środek na komary.
A ja mam jakiegoś wielkiego guza.
Więc, ale jest okej, jest wszystko dobrze, także do zobaczenia. Ta droga do Jezusa, przepraszam, to jest ta wielka kieszonkowa droga, gdzie kradną. Coś chyba się ludziom pomyliło. Dosłownie dziad nas chciał oszukać perfidnie. My przychodzimy, on od razu już nas woła z auta, jakbyśmy w Uberze, że no walking, bus, train or bus. I on już chciał nas przekonać na busa, bo oczywiście on jest pewnie jakimś kierowcą, a my, że to ale my walking, a on nie, no walking, no, że przykro mi. No i niestety, ale było walking, on nas perfidnie chciał okłamać. Ale no na szczęście poradzone. W ogóle jesteśmy w dżungli, to jest trochę dziwne, ale ładnie. Tu jest ścieżka, stamtąd przyszliśmy i tam idziemy i dosłownie zero ludzi, zero. Jest godzina, co, 10?
Tak, pełno kieszonkowców ponoć, tak?
Strasznie, no ja aż strasznie się martwię szczerze o mój wielki tobuł, bo się rzucają.
Nikogo nie ma.
Pod Chrystusem, jak widać, ludu jest jak
Bardzo dużo mrówków.
bardzo dużo, ale nie ma kieszonkowców nadal, przynajmniej ich nie widać. Małpy, małpiszony, małpeczki.
Miau, miau, miau.
Tam mamy piękny widok na Brazil. Odbywa się dzisiaj msza święta, bo jest niedziela i okazuje się, że to są msze święte.
I trzciny.
I chrzciny przy okazji, więc super. Bez brazylijskich przysmaków, bo akurat jesteśmy w sklepie pod Jezusem, mają jakieś takie Peru croissant. Nie wiem, czy to jest czoklet, czy to jest Peru croissant, ale... Ogólnie. To jest chyba czoklet, dobra?
Ja zjadłam kulę. Nie wiem, z czym to jest, ale jest przepyszne, przepyszne to jest, zajebiste.
Z kurczakiem i z serem, tak? To jest łzy.
Kolejny stożek test.
Z szpinakiem?
Kurczak i jakieś zielsko.
A dobre? Ale ciężkie.
Smakuje jak pieróg z mięsem, dosłownie.
Ej, pycha! Peru croissant. Nie wiem w sumie, co ma w środku. Chyba ser na pewno.
Dawaj jeszcze gryz.
To takie z serem.
Tylko z serem?
Ale dobre. Jesteśmy na targu u prawdziwej pani Indianki i kupuję szachy takie. O, proszę. Pani liczy. Pięknie. Odkryliśmy nowy gatunek.
Co to jest?
Myszojeleń to jest chyba.
Taki mały?
Nie wiem, co to jest.
Jesteśmy w jakiejś jaskini, parku, z jakimiś stalagmitami. Co tu się dzieje w ogóle? Dziwnie. Tu jest taka grota i tu są takie różne akwaria z rybami, z piraniami. Nie ma już piranii, ale takie ma środowisko gloniaste. Do Ipanema Praia.
Ipanema Beach.
Patrzcie, jak się prezentuje pięknie. Ruch jak w Madrycie, ale prawie jesteśmy w Madrycie. Ogromne fale są dzisiaj, się okazało, ale piękna jest ta plaża. No piękna.
Chore to jest, chore.
Patrzcie na to, jaki piasek. Dotarłyśmy na pierwszy szczyt i jest idealna pogoda jednak, jest pięknie.
Tam jest Jezus, tam jest Jezus.
No, tam jest Christ the Reindeer. Tam szczyt tego Sugarloafa jest już ciemno jak w dupie, jak widzicie. Ale i tak jest pięknie, tylko że mam jeszcze 2%, więc już za wiele wam nie nagram pewnie. Ale no...
Taki widok.
Jesteśmy na ogrodach botanicznych teraz, jak widać piękne ogrody.
Już była małpa widziana.
Tak, dopiero weszliśmy, już Gibon niesie jakiś plastik. Ale zastanawiamy się w ogóle strasznie nad paralotnią. Nad skokiem z paralot... Znaczy takie para hang gliding.
Gliding.
Ale ja mam straszny lęk wysokości i nie wiem, czy jestem w stanie to psychicznie przeżyć, więc jeszcze zobaczymy. Uwaga, test caipirinha, tak to się nazywa?
Jakie zimne, nie da się tego złapać.
Mamy ze zmrożonego kubka.
Kubka. Kubek mrożon.
Brazylijski, regionalny.
Drink.
Na wódce podobno. Ale mocny, ja dole.
Takie usterki właśnie w Rio de Janeiro.
Koniec świata akurat w Rio.
Pamiętacie, jak wam mówiłam o tym, że myślimy nad paralotnią? Jednak absolutnie nie myślimy nad paralotnią, bo ja byłam <laughs> pewna, że my mamy jakąś świetną ofertę znalazłam, że za 800 tych ich erów, realów czy tam realów wychodziło bardzo tanio i sobie, znaczy tam było 170 na głowę. I myślę, Boże, jak fajnie, normalnie tam jest za 700 za osobę. No niestety było to w dolarach podane. <laughs> Ale nie było jak tego wiedzieć, bo napisali jakby walutę ich, w sensie ten znaczek ich i domyśl się, człowieku, że to jest w USD, nie? Domyśl się. No niestety nie dano nam paralotnia, więc... Ale ja się nawet cieszę. Nawet lepiej dla mojego zdrowia, tak? Że ja tam nie idę.
Idziemy, kochani, do lasu. Już jesteśmy w sumie trochę w lesie, ale idziemy szlakiem. Dziś.
Studentów.
Tak, więc może zobaczymy jakieś małpiszony i itp. Ja bardzo liczę na tukana. Ty liczysz na też tukana?
Tak, i chciałam tylko powiedzieć, że bardzo mi jest przykro za wszystkich Uberów tutaj, bo jechałyśmy tu 49 minut, 50 prawie godzinę i on wziął od nas 30 erów, czyli jakieś,
No 7 zł na głowę to jest.
no, mało biedactwo.
No ale co no?
No damy mu trochę na piwa, no, z 5. Oczywiście zła trasa, nie tutaj jak zwykle. Zero umiejętności korzystania z map. Wracamy się ogólnie, szliśmy tyle pod górę, że 3 przystanki musieliśmy mieć na zabranie w ogóle oddechu. Mamy i pierwszego tutaj towarzysza w podróży, nawet dwóch. Boże! Odkryłyśmy już dobrą trasę. Jest bardzo ładnie, tylko idziemy po ulicy, ale no w sumie prawie nic tu nie jeździ, więc jest okej.
No sobie zaraz z niej zejdziemy.
To prawda. I po drodze powinna być jakaś grota. Ładnie jest cały czas, więc będziecie mieli piękne widoki. Marysia doszła do ristorante, proszę. Ristorante e Floriseta.
Wielkie opuszczenie.
Proszę, taką mamy restaurację.
Ja liczyłam na pyszny posiłek.
Niestety, no nie ma tu restauracji. Proszę, jesteśmy w okolicy grotowej. Jest dużo grot, ale nie za bardzo jest jak tam wejść i trochę chyba się zgubiłyśmy znowu. No lepiej chyba wziąć jednak przewodnika tutaj, tak szczerze. Zdecydowanie się wtedy zgubiliśmy, bo no przeszłyśmy już z 11 kilosów, a to miało być 2,5 kilometrów.
Jednak wielkie nieudacznictwo.
No i teraz wracamy ulicą i jest masakrycznie, bo już jesteśmy takie zmęczone. Strasznie dużo przeszłyśmy i nie ma nic.
I żadnego zwierza.
Żadnego.
Ta pierwsza mapa, którą wam pokazałam, to była ostatnia, jaka to była. Także super, zawsze są tylko na wejściu, a potem już nic, nic i nic. Tragedia.
A moje włosy wyglądają jak wielka wilgoć w powietrzu.
Jednak mamy je. Patrzcie, co za zwierzynka. Dzień dobry.
Dzień dobry, kochany. Jesteśmy na targu przy naszym domu, jest centrum. Tu jest dość sporo ludzi, więc tak, taki targ. O, tak.
Odkupione!
I w ogóle nie jest niebezpiecznie, tak szczerze. Jest ciemno jak w dupie, patrzcie, jaki ruch. Jesteśmy w samym centrum Rio de Janeiro! Teczki z targu za dwie dyszki.
Takie zakupione. Dwie dyszki.
I zakupiliśmy też inne pamiątki, ale to zobaczcie, kiedy. O, ja muszę przypinkę moją przypiąć. Mam kolejną przypinkę, bo zbieram przypinki z wszystkich krajów, jak pewnie wiecie. I tak, zdobyłam też w Rio. Ale następnym naszym punktem do zdobycia jest koszulka I Love Rio i są takie świetne te koszulki właśnie z napisem Brazil na dole.
No.
I chcemy je bardzo, ale no nie było ich teraz. Ale takie mamy.
Takie mamy i ja jeszcze mam magnesik i karteczkę, ale tego nie będę pokazywać, żeby nie spoilerować mamusi magnesa. Patrzcie, kochani, kupiłyśmy takie awokado, więc teraz wam zrobię review, jak to wygląda. Kocham awokado, a takiego wielkiego to nigdy nie widziałam. <laughs> Boże, Boże. Wielkie.
Właśnie jedziemy na fawelę, tak, wzbraniałyśmy się trochę przed tym.
Brazyl.
Mamy takie koszulki, przygotowane jesteśmy. Ale okazało się, że to jest bardziej moralne niż nie pójść na fawelę, pójść na fawelę, więc idziemy na fawelę.
Idziemy na fawelę.
Chciałabym nadmienić tylko, że jest ciepło pierwszy raz od pierwszego dnia tak naprawdę. Bo my byłyśmy pewne, my się tak bałyśmy, że nam będzie za gorąco, że będziemy umierać i że będzie w ogóle masakra, a jest tam codziennie tak zimno, że ja śpię w długim rękawie, w długich spodniach i dzisiaj byłam pod trzema kocami, a i tak się obudziłam zziębnięta i z niewyschniętymi włosami. Więc ja nie wiem, co to jest, kurczę, za pogoda, ale no już na szczęście wychodzi słońce, więc będzie pięknie.
Już przyszedł pan przewodnik. Jest.
Jest już prawidłowy tour po fawelach.
Witamy Favela Santa Marta.
Już na wejściu, proszę.
Wiecie, co tutaj nagrywali? Fast and Furious 5 i Michael Jackson. Nie pamiętam nazwy piosenki, ale tam już widać trochę górę faweli. Tak.
Michael Jackson teledysk był tu nagrywany.
Zgadza się.
Tutaj już mamy, proszę, graffiti na wejściu. Jeszcze nie jesteśmy w środku faweli.
Nie, no to już jest chyba jest już początek. We have similar because we are living in Santa Teresa.
Yeah.
Yeah.
The same people.
Yeah.
But he
Proszę, tutaj mamy takie schody.
Pokaż małpeczkę.
I dzieci malują swoje imiona i wiek.
Proszę.
Tam jest babeczka.
I tam wielką...
O, jak skoczyła.
Oj, skoczyła właśnie, ale tu powinna być jeszcze jakaś. Kurde, nic nie widzę. Proszę, taki widok, tu mamy Jezusa. I teraz czekamy na kolej.
Cable car. I oni mają tutaj darmową tą kolej, więc po prostu zamontowali i sobie jeżdżą.
Jesteśmy już w kolei
W kolejce bardzo długo ona jedzie, jest bardzo, bardzo wolna koleja.
Proszę, tak to wygląda z góry. Wszyscy mają takie baniaki z wodą na dachu i my mamy takie same w naszym mieszkaniu. I biedacy muszą to napełniać chyba cały czas.
No tak.
Może to jest ta
Wchodzić na szczyt.
Ja się zastanawiam, jeszcze muszę zadać pytanie, czy oni sami budują te budynki, bo połowa tych osób ma gruz taki naładowany na górze.
rezerwa?
Jestem ciekawa, czy co, oni są w trakcie budowy?
Proszę, dzieci tu puszczają latawca. Takiego latawca puszczają. Tu mamy takie mozaiki, troszkę worów z gruzem.
Jest śmieszne w ogóle.
I tu mamy, patrzcie, jesteśmy blisko Jezusa. Nie wiem, czego widać, ale tu jest Jezus, proszę. Wielki Jezus. Taki mają widok z samej góry. Patrzcie, my jesteśmy w faweli Santa Marta. Tam jest największa fawela w Rio de Janeiro, Rocinha.
Rocinha. Rocinha. 150 tysięcy ludzi tam mieszka, tutaj 6 tysięcy, a i tak jest, sorry.
I tak,
Chciałeś powiedzieć to w nudny sposób.
tak, właśnie to chciałam powiedzieć.
Dobra, kilka informacji, które się dowiedziałyśmy. Po pierwsze, domy tutaj są za około 2000 dolarów, więc mało. W sensie, no też wiadomo, jak te domy wyglądają, ale no nadal mało.
Zależy, czy mają fajny widok, czy duży taras.
No wiadomo, od wszystkiego to zależy, ale no generalnie no 2000, więc dolarów.
I czy malują. Ponoć bardzo drogie jest malowanie domu. I dużo mają samych takich ceglaków.
Tak. No i to jest prawda, mają też bardzo dużo gruzu tak na ulicy po prostu leżącego. I opowiadał nam, nie wiem, czy tu zobaczycie, powinniście zobaczyć, są takie kule na ścianach. I to jest przez to, że 20 lat temu był najazd policji na tą fawelę i odebrali im tam pieniądze, rzeczy ich i narkotyki, którymi handlowali. I zamiast wziąć je, wiecie, do siebie, do rządu i zrobić z tym porządek, to oni dali je do innej faweli, no i przez to była trochę spina między fawelami. Wy nie widzicie.
Bo oni się nie biją, nie ma żadnych napadów.
No nie ma tu żadnych napadów, są dosłownie normalni ludzie.
Oni po prostu, oni się kochają wszyscy, nie ma tu żadnej dramy.
Wszyscy się znają, wychodzi z kolejki nasz gościu i pomaga przenieść po prostu jakieś wielkie telewizory i szafki do kolejki.
I później wszystkim dał znać, że to jest czyjeś i żeby tego nie ruszać, bo to tam leży.
Tak, i okej, oni są okej z tym, jakby oni tutaj mają, a mają też swoją, znaczy to jest oczywiste, ale tak, mają jakby swoją hierarchię i normalnie mają tu jakby, wiecie, swojego prezydenta, mają jakby biuro tego, że gdzie dają podatki, normalnie płacą tu podatki, ale wewnątrz tego. Więc to jest też ciekawe właśnie.
Ale rząd za to z zewnątrz wyrzuca im śmieci codziennie, czego nie wiedziałyśmy, myślałyśmy, że to wiecie, się śmieci walają, brud, syf.
W sensie to akurat zależy od faweli, on powiedział, że tu konkretnie tak.
No tak, ale tutaj, w tej, gdzie jesteśmy, to mają jakieś skupisko śmieci i ludzie z zewnątrz to odbierają codziennie. Tutaj Michael Jackson wylądował helikopterem do...
I potem będziemy szły jego śladami, gdzie nagrywał teledysk.
Tak, tutaj był właśnie teledysk, zostawał w hotelu w Copacabanie. Dobra, jednak podałam Złą informację, jednak tutaj mają wielki baniak z wodą, z którego leci woda do tych wszystkich ich baniaków z wodą.
Ej, to mają lepiej niż u nas, tak szczerze. No my nie mamy wielkiego baniaka, trzeba samemu napełnić.
Serio.
Quer me corrigir?
Proszę, taka kicia.
É que seu nome?
Oj.
Hey, hello, my friend.
Proszę, będziemy grać teraz w piłkę z lokalsami.
Jezu, ile
Wszyscy się schodzą na granie w piłkę.
Właśnie wchodzimy w głąb, w sensie idziemy na dół po prostu. Tak, tam jest kotek, kotek.
Boże, widzieliście, jaką miałyśmy małpę?
No, ale tam jest kotek. Kotek.
Idziemy teraz do domu naszego przewodnika. Dostaniemy oprowadzkę po domu.
Taka chatka, proszę, piękna. Bardzo dużo zegara. I bardzo sympatyczni ludzie tu są. Aż jestem w szoku, wszyscy się uśmiechają i są tacy szczęśliwi. Tam ktoś śpi, ale nie będę tam zaglądać. Proszę, tu patrzcie, jaki widok w ogóle. Jest biblioteka, która została wybudowana dla dzieci. Oraz tutaj są jakieś zabawki dziecięce. I tam jest szkoła, którą pan wybudował. I patrzcie, jakiego mają koteczka. Oj, jesteśmy w domu u naszego przewodnika, a ja mam tutaj dziecko, niestety muszę się nim zajmować.
Proszę, tutaj mamy mozaika Michaela Jacksona.
Ja się przygotowuję dla Michaela.
Tam jest i on we własnej osobie stoi, uśmiechnięty. Wika w kolejce do fotki.
Ja się przygotowuję dla Michaela.
Tak, proszę. Proszę zatańczyć Michael. Tak, Michael.
To nie tak, moonwalk.
Proszę, tutaj, dokładnie w tym miejscu i tam
Tu i tutaj też, na każdym takim podejściu.
Michael Jackson zrobił swój znany ruch obrót. W teledysku, tak, taki właśnie. Z małpą na plecach.
Prezentacja mapą.
<laughs>
Jesteśmy w jakiejś knajpie i podano nam, proszę, kawę.
Dla mnie mleko w strzykawce.
Tak, małpka dalej tu. Proszę. I czekamy na jedzenie, ale nie wiadomo, co to będzie za bardzo, bo nie do końca się dogadałyśmy. Ma być jakiś kurczak. Zamówiłyśmy jednego kurczaka, przyszło nam takie danie i coś takiego. Także ważne, że jedno danie przynajmniej, a nie trzy. Uwaga, test kuraka.
Zajebiste.
O.
Dobre.
Fasolka?
No.
Pycha. Mamy tutaj.
Co tu mamy?
Dostałyśmy fasolkę, więc polałyśmy ją sobie na ryż. I jakąś bułkę tartą. Tak wygląda.
Jest z boczkiem, tak, z takim opakowaniem.
Kurczak pycha. I to już mamy, to jest jakaś ich sałatka chyba, bo to jest zimny ziemniak.
Ale jest dobry, posmakowałam dobry.
Dobry, no, jeszcze z marchewki. Bardzo dobra marchewka. Idziemy zobaczyć, czy opłaca się tutaj robienie tatuażu.
Tak, jesteśmy dalej w faweli.
I mamy dalej małpę na ramieniu. Dobra, kochani, robimy tatuaż. Tu pani robi za 60 reali. To jest jakoś, nie wiem, 40-50 zł polskich. I wszystkie robimy, wszystkie robimy.
Ale takie małe jest to studio, że się tu ledwo widzimy.
I małpa też robi. Małpa też.
Gotowa na tatu?
Gotowa z małpą?
Nie wierzę w to. Marysiu, co zrobiłaś?
Małpę. Z małpą.
Proszę, dowód na to, że jest sterylnie. Wielkie przemycie.
Przerwa. Przerwa w tatuowaniu na karmienie.
Przerwa na karmienie małpy.
Teraz taka pani kandydatka. Również z małpiszonem.
Ja się mega boję. Nie lubię tatuaży. Pozdrawiam was, widzowie, robię to dla was. Właśnie wychodzimy z fawela z tattoos i wszyscy jesteśmy po prostu teraz królowymi w faweli, wszyscy się za nami obracają i fotki chcą z nami zapykać.
Żegnamy się.
Więc tak, to było niezapomniany experience, polecamy każdemu i damy wam linka do tatuażystki, która nam zrobiła te dziary.
Tak. Świetne. Tak.
Właśnie dojechałyśmy na Copacabanę, jak widać. I chodzimy po targach i oczywiście już wydałyśmy całą kasę. Są ogromne fale. Oj.
Jakie ogromne targi.
Ogromne targi, a my kochamy takie targi, więc no niestety. No.
Niestety już kupione torba i trzy naszyjniki.
A dopiero weszłyśmy. Właśnie robią nam drinki na zamówienie z owoców, które chcemy. Proszę, jak tam robią, wszyscy chcą.
Ale robię.
Ale tak się obkupiłyśmy, że się
To będzie pyszne.
To jest, nie mamy pieniędzy, dosłownie my jeszcze mamy najwięcej państw przed nami na świecie i nie mamy zero, zero złotych na koncie.
zestracie z stolu.
You want it right?
Proszę, taka Copacabana, Copacabana, ciągle mi się myli. Ale potężna jest ta plaża, jest ogromna, jest wielka. To sobie dziewczynki jedzą kukurydzę. Ja taka. I są kokosy rozwalone akurat, to jest niemiłe tak świecić. Bo tutaj sprzedają drinki w kokosie. Kochani, nie zwracajcie uwagi, jak ja wyglądam. Mamy taką żabę, znaczy Marysia ma, bo jej kupiłyśmy z Paulą. Nie pytajcie za ile pieniędzy, po prostu chciałyśmy jej zrobić przyjemność.
Każde państwo Marysia musi zabrać żabę.
<laughs> Jednego pluszaka.
Będę. Bagaż podręczny Marysia z wielką żabą z Rio.
Chciałyśmy się wykąpać, ale panowie, zaraz wam zaprezentuję tych panów, bo ja ich bardzo kocham, kocham wszystkich tutaj, bo to jest niesamowite, jacy tu są ludzie w ogóle. I oni nam powiedzieli, że martwią się o nas i mamy się nie kąpać. I stwierdziliśmy, no dobra. I trochę tylko się wykąpałyśmy, nie aż tak bardzo.
Dosłownie trzy osoby podeszły i powiedziały: nie, nie, zginiecie, zginiecie, wczoraj tutaj człowiek umarł.
Także wczoraj ktoś umarł. No jakby ja im wierzę, bo naprawdę są mega fale.
Wczoraj. Na pewno nie, ja myślę, że
No nic nie widać, bo jest ciemno jak w dupie, ale są naprawdę mega fale. I no miłe, że się o nas troszczą, no. Miłe, to jest takie miłe, że tu każdy się martwi od każdego i w ogóle jest każdy taki miły. Ale tak, pokażę wam, jak sobie grają w jakąś dziwną grę typu badminton, ale nie wiem, czy to by można było tak nazwać. Dziękujemy wam, kochani, bardzo za obejrzenie tego vloga. Jak widzicie, my już jesteśmy w dalszej podróży. Proszę, tutaj nasze tatuaże się trzymają prawie już wygojone.
Mnie swędzi jak nie powiem co.
Tak. Mój już przestał swędzić, więc chociaż tyle.
Mnie dalej swędzi.
Więc tak, mamy nadzieję, że podobał wam się ten vlog i będziecie z nami na następnych.
Do zobaczenia.